Zacznę od w ogóle pytania o ocenę tego dzisiejszego spotkania z Podhalem Nowy Targ. No nie udało się domknąć tej serii, więc jak podsumujesz cały mecz dzisiejszy?
No podsumowuję tak no, negatywnie raczej, bo wiadomo, że przegraliśmy i, i bardzo z nas wyciągnęli dużo, jeżeli o to chodzi. Skuteczność bardzo nam nie pozwalała na wygranie tego meczu, bo mieliśmy bardzo dużo okazji stuprocentowych wręcz i mi się wydaje, że wygramy jutro, że nie będzie problemu z wygraniem i przejściem do finału.
A w czym według Ciebie ten dzisiejszy mecz był cięższy od tego w, Podha- w Nowym Targu? Czy był w ogóle cięższy?
Nie był cięższy, chociaż wiadomo, że przyjechało parę zawodników z Nowego Targu, nowych, którzy grali w pierwszych piątkach, drugich i pomogli im, ale nie wydaje mi się, że był cięższy. Graliśmy u siebie, po prostu tak jak mówiłem, że skuteczność zaważyła o tym, że przegraliśmy ten mecz.
Podhale grało tak trochę z nożem na gardle i było to chyba widać zwłaszcza w tej pierwszej tercji, kiedy no, wręcz pod względem na przykład liczby strzałów trochę was zdominowali. I czy dla Ciebie to było zaskoczenie, jak mocno zaczęli ten mecz?
No tak, oczywiście <clears throat> bardzo mocno zaczęli grać w pierwszej tercji na początku i na początku drugiej to tak samo, bardzo mocno w nas wjechali. Nie było to dla nas zaskoczeniem, lecz jednak przeważali w pierwszej tercji, było widać. Ale później dorównaliśmy poziomem i wręcz ich przewyższyliśmy, no ale niestety nieskutecznie, jak widać.
Myślisz, że ta seria jest trudniejsza od tej serii na przykład z Cracovią?
Myślę, że, że nie jest trudniejsza, że Cracovia stawia nam większy opór, ale, ale nie mówię, że jest łatwo wcale. Też jest bardzo ciężko z Nowym Targiem, bardzo wymagający przeciwnik. I tyle.
A czy to są najtrudniejsze takie play-offy, odkąd rywalizujecie w tej lidze?
Nie, nie, to nie są na pewno najcięższe play-offy. Najcięższe play-offy na pewno były dwa lata temu, gdzie była mocniejsza wręcz ta liga. No i co mam <laughs> powiedzieć dalej?
To zapytam jeszcze o ten jutrzejszy mecz.
No tak.
Mówiłeś, że no jesteś pewny, że jutro wygracie i awansujecie do finału. Zapytam o to, co według Ciebie będzie w tym meczu decydujące.
E, oczywiście. No na pewno wygramy, jestem tego, tego zdania, że wygramy. Na pewno jesteśmy lepszą drużyną. E, co będzie decydujące o tej wygranej? Myślę, że pozbieramy się psychicznie po tej porażce i będziemy jeszcze bardziej zjednoczeni przez tą porażkę i pomyślimy w głowach, sobie poukładamy, jak strzelać bramki, bo skuteczność niestety zawadziła w tym meczu.
I po prostu damy radę, no, wygrać i przejść do finału.
Myślę, że gdyby oczywiście wam się nie udało, albo nie udało, czy udało dojść do finału, ale nie udało w tym finale wygrać mistrzostwa, to byłby to sezon taki trochę spisywany na straty, taki rozczarowujący?
E, Nie powiedziałbym, że rozczarowujący, ale na pewno bylibyśmy zawiedzieni tym wszystkim, bo jednak e, przez, od początku sezonu, przez cały rok e, celujemy w Mistrzostwo Polski, w pierwszej ligi oczywiście. I byłby to zawód, ale nie był to stracony sezon.
To na koniec zapytam jeszcze o, o to, jak wasza drużyna zmienia się przez lata. W tym sezonie postawiono na troszkę młodszy skład, troszkę inną tą filozofię budowy składu.
Mhm.
Czy ten sezon Polonii Bytom jest lepszy od tych składów, które widzieliśmy w ostatnich latach?
Wydaje mi się, że jest porównywalny. Nie powiedziałbym, że jest lepszy czy gorszy, ale na pewno jest bardziej, naj, naj, najbardziej ambitna ta drużyna przez te całe lata i przez to mi się wydaje, że, no, że jest dobrze. <laughs> No.